Siemane maneczko, moje minecraftowe żółwiki, a dzisiaj, nie dzisiaj, tylko kilka dni temu wbiliśmy 1700 subów oraz mój kolega, no ja wbiłem, ale z pomocą moich widzów, no.
Nie no, ty wbiłeś.
Oraz mój kolega, który jest z nami, Domian Wiaderko, wbił na swoim Discordzie 500 osób.
Dzień dobry.
Link do jego Discorda w pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej oraz szóstej linijce opisu. W piątej niestety nie będzie, bo nie ma tam miejsca. No i z okazji tych dwóch świetnych rzeczy razem organizujemy konkurs.
Tak.
Serię konkursów.
Raczej event taki cały, można powiedzieć.
Event polegający na serii giveawayów konkursów. Więc tak, jakie są wymagania do tego konkursu? Trzeba mnie subskrybować, wbić na Discorda i na tym Discordzie będzie wszystko ogłaszane. Od jutra, czyli od czwartku, przez cały tydzień i jeden dzień więcej, czyli od czwartku do czwartku, czyli przez 8 dni.
Ej, nie no, od czwartku do czwartku to jest 7 dni.
Nie.
No kurwa, 7.
Włącznie. Od czwartku do czwartku.
No czekaj, no tydzień.
To jest tydzień plus jeden dzień.
Czekaj, czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek.
Bo czwartek liczymy dwa razy.
A faktycznie 8.
Bo jesteś debilem i czwartku dwa razy.
<laughs> No tak, dobra.
Dobrze, tłumaczę teraz moim kochanym widzom.
Dobra.
I twoim Discordowcom. Na ogłoszeniach tam będą codziennie, w każdy ten dzień, różne konkursy, giveawaye na różne fajne gry na Steamie, na specjalne rangi, na VIPy, na Nachos SCP oraz ostatniego dnia, za tydzień w czwartek, będzie
Tak. Będzie wielki ultra finał eventu, w którym do wygrania będzie do wysyłki, o, tak, nagroda specjalna, to wyślemy sami te nagrody na adres zwycięzcy.
tak, nagroda specjalna, tak, paczka nachosów oraz wiadro. Ja myślę, że dwóch zwycięzców, że jedna osoba dostanie paczkę nachosów, a druga wiadro.
Dokładnie. Nie, ale nie tak wyobraź sobie, nie, teraz masz paczkę nachosów, którą możesz włożyć do wiadra, no.
O stary. Dobra, to będzie trzeba jeszcze pomyśleć, jak to przeprowadzimy. No, ale
Tak. Ale no ja szczerze za paczkę nachosów, którą mogę włożyć do wiadra, to ja bym...
posłuchajcie, jak chcecie wziąć udział, to wbijajcie na Discorda tego i pamiętajcie, żebyście sobie podpięli najlepiej konto YouTube do Discorda i mieli publiczne subskrypcje, żeby można było zobaczyć, że subskrybujecie mnie, bo na tym Discordzie będzie wszystko. Bo jeśli nie będziecie subskrybować, to nie macie szans nic wygrać. Siema.